Kiedy zobaczyłam zdjęcia z wesela mojej siostry na Facebooku, w którym ja nie byłam, poczułam, jakby ktoś wyrwał mi grunt spod nóg. Zanim zacznę, zasubskrybuj kanał, żeby nie przegapić więcej równie poruszających historii jak ta. Nazywam się Agnieszka. Mam trzydzieści osiem lat i przez całe życie byłam tą, która wszystko naprawiała. Tą, na którą można było liczyć. Tą, która zawsze pomagała rodzinie, bez względu na koszt. Moja młodsza siostra Julia zawsze była ulubienicą rodziców. Piękna, urocza, spontaniczna. Wszystko jej się wybaczało, a ja? Ja byłam odpowiedzialna, solidna, nudna Agnieszka, która pracowała w banku i płaciła rachunki na czas. To był zwykły poniedziałkowy wieczór, kiedy scrollowałam Facebooka po pracy i nagle zobaczyłam je. Setki zdjęć. Julia w przepięknej sukni ślubnej, Piotr, jej narzeczony, w eleganckim garniturze, dwór w Konstancinie pod Warszawą, fontanny, kwiaty, dwustu gości, wesele mojej siostry, na które nie zostałam zaproszona. Ręce mi drżały, gdy przewijałam zdjęcie po zdjęciu. Ciocia Krysia była tam, kuzynka Beata, nawet sąsiedzi z dawnej kamienicy. Wszyscy. Tylko nie ja. Zadzwoniłam do mamy. Odebrała po piątym sygnale. Mamo, dlaczego nie zostałam zaproszona na ślub Julii? Cisza. Potem westchnienie. Agnieszka, Julia chciała mieć małe, kameralne wesele. Małe? Widziałam dwustu gości na zdjęciach. No wiesz, ona nie chciała żadnych napięć. Ostatnio wiele z nią rozmawiałaś o jej wyborach, o Piotrze. Ostatnio rozmawiałam, bo przed rokiem pożyczyłam jej dwadzieścia dwa tysiące złotych, żeby uratować jej tonącą kawiarnię w Krakowie. Kawiarnię, którą otworzyła bez żadnego planu biznesowego, na czysto emocjonalnym kaprysie. Zamknęła po ośmiu miesiącach. Pieniądze nigdy nie wróciły. Więc to kara za to, że jej pomogłam? Nie bądź melodramatyczna, to była jej decyzja. Rozłączyłam się. Płakałam przez godzinę. Potem wytarłam łzy i coś we mnie pękło. Nie z bólu, z ulgi. Po raz pierwszy pomyślałam, może to znak. Dwa tygodnie później zadzwoniła moja przyjaciółka Karolina. Agnieszka, muszę ci coś powiedzieć. Widziałam Piotra. No i? W piątek wieczorem, w klubie Nowy Świat w centrum, całował się z jakąś rudą dziewczyną, dzień przed ślubem. Serce mi stanęło. Piotr. Ten idealny pan młody. Zdradził Julię na wieczorze kawalerskim. Wzięłam telefon. Zaczęłam pisać wiadomość do Julii. Potem się zatrzymałam. Przez całe życie to ja ratowałam moją siostrę. To ja spłacałam jej długi. To ja interweniowałam, kiedy robiła głupie decyzje. To ja byłam jej zaporą bezpieczeństwa, a ona nawet nie zaprosiła mnie na swój ślub. Usunęłam wiadomość, wyłączyłam telefon i po raz pierwszy w życiu nic nie zrobiłam.
Wesele odbyło się w luksusowym dworze pod Warszawą. Dwieście osób, orkiestra, tort na pięć pięter. Julia wysłała później zdjęcia mamie, które mama próbowała mi pokazać. Odmówiłam oglądania. Ale w poniedziałek rano obudziłam się na lawinie wiadomości. Widziałaś to? O Boże, Julia, to straszne. Otworzyłam Twittera i tam było nagranie, wirusowe. Ponad milion wyświetleń w dwanaście godzin, wesele Julii, środek parkietu. Julia krzyczy na Piotra o tej rudej dziewczynie. Ktoś powiedział jej podczas przyjęcia. Piotr próbuje ją uciszyć, a potem trzask uderza ją otwartą dłonią na środku parkietu przed dwustoma gośćmi. Julia upada. Goście krzyczą, kamera trzęsie się, ale wszystko jest wyraźne. Hashtag zaczyna trendować. Wesele, szkandal, przemoc na weselach. Siedziałam w osłupieniu, czułam mdłości, nie z powodu samego nagrania, ale z powodu tego, co czułam. Nie współczucie, nie chęć pomocy, tylko ulgę. Że tym razem to nie ja muszę sprzątać. Telefon zadzwonił o dziesiątej, mama. Agnieszka, musisz przyjechać, Julia jest zdruzgotana. Piotr wyszedł. Skandal jest wszędzie. Rodzina jest w szoku. Potrzebujemy cię. Nie. Co? Powiedziałam nie, mamo. Ale to twoja siostra, potrzebuje cię. Nie zaprosiła mnie na swój ślub, to nie jest już moja sprawa. Jesteś egoistką, jak możesz być taka okrutna? Przez trzydzieści osiem lat byłam wszystkim oprócz okrutnej. Teraz dbam o siebie. Rozłączyłam się. Wyłączyłam telefon i poszłam do pracy. Tego wieczoru ktoś zapukał do drzwi. To był tata, Maciej. Wyglądał na starego, zmęczonego. Mogę wejść? Wpuściłam go. Usiadł przy stole. Wyjął teczkę z dokumentami. Agnieszka, muszę ci coś powiedzieć. Wysypał papiery na stół. Umowy kredytowe, wyciągi bankowe, formularze z fałszywymi podpisami. Co to jest? Tata patrzył w podłogę. Te pieniądze, które wysyłałaś nam przez ostatnie trzy lata. Na kredyt hipoteczny, na dom. dwieście złotych miesięcznie. Tak? To nie był kredyt hipoteczny, to był kredyt płynnościowy, konsumpcyjny. Julia wzięła go dwa lata temu, na swoją kawiarnię, ale potrzebowała współkredytobiorcy, więc sfałszowała twój podpis, użyła twojego starego adresu, na twojego peselu. Świat się zatrzymał. Co? Przyszła firma windykacyjna, grożą sądem, Julia nie płaciła. Myśleliśmy, że ty wiesz, że się zgodziłaś. Sfałszowała mój podpis? Wzięła kredyt na moje nazwisko? Mój głos był lodowaty. Tata patrzył na mnie błagalnie. To rodzina, Agnieszka, ona nie chciała. To przestępstwo, to oszustwo bankowe. To może być więzienie. Proszę, nie zgłaszaj tego na policję. Pomyśl o dzieciach Julii.
Julii dzieci, a co z moim życiem, z moim kredytem, z moją zdolnością kredytową? Wzięłam dokumenty. Zrobiłam zdjęcia wszystkiego, każdej strony, każdego fałszywego podpisu. Wychodzisz, tato, teraz. Agnieszka, proszę, wyjdź. Muszę to przemyśleć. Drzwi się zamknęły. Zostałam sama. Z dokumentami, które udowadniały, że moja własna rodzina mnie okradła. Przez trzy dni nie odbierałam telefonów. Zastanawiałam się, co zrobić. Zgłosić na policję? Pójść do banku, pozwać rodzinę? W czwartek tata wrócił, tym razem z mamą. Znaleźliśmy rozwiązanie, powiedział. Pokazał mi dokumenty działki. Mieli przyległy kawałek ziemi przy domu w Brwinowie. Pół hektara, nieużytkowany. Sprzedamy go. Damy ci pieniądze, trzydzieści tysięcy, to pokryje większość. Proszę nie idź na policję. Patrzyłam na nich, na tych ludzi, którzy mieli mnie chronić, którzy uczyli mnie, czym jest rodzina. Dobrze, ale pod warunkiem. Jakim? Te pieniądze nie będą dla mnie. Otworzysz konta oszczędnościowe dla dzieci Julii, Kamila i Mateusza, na studia, na przyszłość. Te pieniądze będą zablokowane do ich osiemnastych urodzin. Ale to nie podlega negocjacjom. Albo tak, albo idę do prokuratury jutro rano. Zgodzili się. Miesiąc później dostałam potwierdzenie. Dwa konta. Po piętnaście tysięcy złotych. Dla Kamila i Mateusza. Dzieci, które były zawsze używane jako wymówka, jako argument emocjonalny. Teraz miały coś, czego nikt im nie zabierze. Julia próbowała zadzwonić. Wysyłała wiadomości, płaczliwe głosowe. Mama prosiła o spotkanie. Tata pisał, że Julia się zmieniła. Na wszystko odpowiadałam tym samym. Nie, nie z zemsty, nie ze złości, po prostu nie. Zmieniłam numer telefonu. Usunęłam większość rodziny z mediów społecznościowych. Zaczęłam chodzić na terapię i odkryłam coś, czego nie znałam przez trzydzieści osiem lat. Spokój. Prawdziwy, głęboki spokój. Nie musiałam ratować nikogo. Nie musiałam naprawiać cudzych błędów. Nie musiałam być odpowiedzialna za szczęście innych. Pewnego ranka, sześć miesięcy później, piłam kawę na balkonie. Słońce świeciło, ptaki śpiewały i pomyślałam o tym nagraniu, o tym wirusowym skandalu, o tym, jak wszyscy widzieli prawdziwą twarz Piotra. Gdybym interweniowała, gdybym ostrzegła Julię, może wyszłaby za niego, może cierpiałaby w ukryciu przez lata. Czasami najlepsza pomoc to brak pomocy. Czasami najlepsza miłość to pozwolenie komuś upaść.
I uczyć się. A najlepsza granica to ta, której się trzymasz, nawet gdy boli. Dzisiaj mieszkam sama, w niewielkim mieszkaniu na Pradze. Nie jest duże, nie jest luksusowe, ale jest moje. I po raz pierwszy w życiu nie czuję się winna za to, że żyję dla siebie. A co byś zrobił na moim miejscu? Czy kiedykolwiek przeżyłeś coś podobnego? A może znasz kogoś, kto przeszedł przez zdradę w rodzinie? Zostaw komentarz poniżej, chcę poznać twoją historię. Zostaw też łapkę w górę, jeśli ta historia cię poruszyła. I zasubskrybuj kanał, żeby nie przegapić więcej równie poruszających historii jak ta.